Kremowa koperta leżała na moim biurku jak tykająca bomba, a złocone litery odbijały poranne światło. Kolejne zaproszenie na baby shower. Dokładniej mówiąc, zaproszenie od mojej siostry Leny. Przejechałam palcem po starannie zapisanych słowach: dołącz do nas w świętowaniu cudu, na który tak długo czekaliśmy. Nazywam się Adelina i to ja sprawiłam, że ten cud w ogóle stał się możliwy. Choć nikt o tym nie wie. Następne? Ewelina wychyliła głowę do mojego gabinetu z kubkiem kawy w ręku. Wyglądasz, jakbyś trzymała w dłoniach wezwanie do sądu. Gorzej, powiedziałam, rzucając zaproszenie na biurko. To od mojej cudownej siostry. Wiesz, tej, która w końcu jest w ciąży po latach starań. Ach, złote dziecko, westchnęła Ewelina, siadając na brzegu biurka ze współczującym wyrazem twarzy. Jakie tym razem pasywno-agresywne przesłanie? Podniosłam zaproszenie i przeczytałam na głos. Bo rodzina jest najważniejsza, a niektórzy rozumieją to lepiej niż inni. Mogłaby się też podpisać z miłością. Córka, która spełniła marzenia mamy. Niezły żart, biorąc pod uwagę, kto płacił za jej leczenie niepłodności, prychnęła Ewelina. Zadzwonił mój telefon. Mama. Pokazałam ekran Ewelinie, która wywróciła oczami. A oto i ona. Mruknęła. Odebrałam i włączyłam głośnik. Cześć, mamo. Adelina, dostałaś zaproszenie od Leny? To wspaniała wiadomość, prawda? Tak, mamo, doszło dziś rano. Przyjdziesz, prawda? Nie możesz tego ominąć. Twoja siostra potrzebuje całej rodziny. W jej głosie pojawiła się ta charakterystyczna nuta zawodu. I proszę, załóż coś odpowiedniego, a nie te ciemne garsonki, w których chodzisz do pracy. Mam w szafie kilka naprawdę ładnych sukienek. Mamo, upewnij się tylko, że będzie to coś pogodnego. I przynieś porządny prezent, nie tak jak tę książkę o biznesie, którą dałaś jej na ślub. Ewelina wywróciła teatralnie oczami, a ja ledwo powstrzymałam się od śmiechu. To był bestseller, mamo, a Lena jest księgową. Baby shower to co innego, Adelina. Chodzi o rodzinę, o następne pokolenie. A swoją drogą, może i ty powinnaś się zastanowić. Nie jesteś już taka młoda. Poczułam znajome ukłucie. Mamo, mam zaraz spotkanie. Porozmawiamy później. Rozłączyłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć, po czym ukryłam twarz w dłoniach. Wiesz, odezwała się Ewelina, mogłabyś im po prostu powiedzieć o pieniądzach i o wszystkim, co zrobiłaś. Pozwolić, żeby ich idealny świat się rozsypał. Podniosłam na nią wzrok. A potem co?
Zostać zgorzkniałą starą panną, która zrobiła to tylko z zemsty? Zamiast być zgorzkniałą starą panną, która robi to w tajemnicy, a oni traktują cię jak powietrze? Przerwała Ewelina. Wtedy do drzwi zapukał Jacek z działu marketingu, trzymając plik raportów. Źle trafiłem? Idealnie. Trafiłeś, westchnęłam z ulgą na myśl o przerwaniu tej dyskusji. Chodź, kłopoty z Leną? Spytał, spoglądając na moją minę. Łatwo zgadnąć, widziałem cię w podobnym nastroju po ostatniej rodzinnej kolacji. Pamiętałam ją doskonale. Lena wstała wtedy od stołu, zapłakana, opowiadając, że w końcu się udało i że to anonimowy darczyńca stał za tym szczęściem. Mama ją ściskała i dziękowała Bogu, a ja siedziałam wiedząc, że mój przelew z premii pokrył ostatnie podejście in vitro. Ma baby shower, wyjaśniłam. Kolejna okazja, żeby podkreślić, jaka jest spełniona. I jednocześnie wbić szpilę, że ja jestem pusta. Nic subtelnego? Zapytał Jacek. Nie tym razem, przyznałam, zerkając na zaproszenie. Chcesz usłyszeć najnowszy cios? Zanim zdążyłam przeczytać, zadzwonił telefon. S M S od Leny. Mam nadzieję, że wpadniesz na baby shower. Sabina mi pomaga, więc będzie z pompą. Wiesz, taka prawdziwa rodzinna impreza. Może nabierzesz perspektywy, co w życiu ważne. Pokazałam wiadomość Ewelinie i Jackowi. Koniec tego, stwierdziła Ewelina. Oświadcz im wszystko. To dopiero byłby widowiskowy baby shower, przyznał Jacek z uśmiechem. Spojrzałam na zaproszenie na pięknie wykaligrafowane litery. Pięć lat anonimowych wpłat na leczenie niepłodności. Pięć lat patrzenia, jak Lena płacze nad nieudanymi próbami, a mama kolejny raz zapewnia wszystkich, jaka jej córka jest heroiczna w walce o dziecko. Pięć lat bycia cichą, dobrą wróżką przy jednoczesnym traktowaniu mnie jak kopciuszka. Może, powiedziałam w końcu. Czas na inny rodzaj prezentu. Już to widzę. Ewelina klasnęła w dłonie. Z przyjemnością usłyszę, co zamierzasz. Otworzyłam szufladę, gdzie trzymałam wszystkie pokwitowania z kliniki. Powiedzmy, że nie będę już rodzinnym duchem. No to będzie ciekawie, przyznał Jacek. Uśmiechnęłam się, czując narastającą w sobie determinację. Oj, będzie bardzo ciekawie. Zrobiłaś co? Ewelina prawie zakrztusiła się kawą, kiedy siedziałyśmy w naszej stałej knajpce podczas lunchu. O jakiej kwocie mówimy? Wyjęłam telefon i pokazałam jej historię transakcji. Przecierała oczy. Adelina, to przecież sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No, tak mniej więcej, potwierdziłam, mieszając sałatkę, której nawet nie tknęłam. Zaczęłam odkładać, gdy po raz pierwszy nie mieli pieniędzy na kolejne podejście. Marcin wtedy stracił pracę. Lena była załamana. Myśleli, że muszą przerwać leczenie. Więc zaczęłaś po cichu finansować całą ich drogę do in vitro przez anonimową darowiznę?
Spytała Ewelina. Co miesiąc robiłam przelew. Wzruszyłam ramionami. Wtedy wydawało mi się to słuszne. Słuszne, chociaż ciągle słyszałaś ich docinki? Ewelina upiła łyk kawy. Pamiętasz zeszłe Boże Narodzenie, kiedy Lena rzuciła uwagę, że niektóre kobiety są stworzone, by być ciociami, bo nie nadają się na matki? Zabolało mnie to wspomnienie. Tak, to było zaraz po trzeciej nieudanej próbie. Wtedy wpłaciłam jeszcze więcej, żeby mogli spróbować kolejny raz. A teraz jest w ciąży, a ty wciąż jesteś anonimową darczynią. Ewelina nachyliła się. Jak się z tym czujesz? Nie zdążyłam odpowiedzieć, bo w tym momencie zadzwonił telefon. S M S od mamy. Lena ma dziś zachcianki, przyjdź na kolację rodzinną. Chcę omówić plany baby shower. Wygląda na to, że znowu zaproszono mnie na obiad, westchnęłam. Czyli kolejne kiedy ustatkujesz się, Adelina? I masz już swoje lata, Adelina? Skwitowała Ewelina. Kiedy wróciłam? Do biura, przy windzie czekał na mnie Jacek. Masz chwilę? Spytał, zerkając wokół. Weszłam za nim do jego gabinetu, a on zamknął drzwi i podał mi teczkę. Pamiętasz ten list z podziękowaniem z kliniki, który omyłkowo przyszedł? Na adres naszej firmy? Tak. Szybko przeprosili, zapewniając, że poufność danych jest nadal zachowana. Tyle, że zrobiłem mały research, ciągnął Jacek, otwierając teczkę. Okazuje się, że Sabina, przyjaciółka twojej siostry, która pomaga w organizacji Baby Shower, pracuje w dziale rozliczeń w tej klinice. Serce mi zadrżało. Myślisz, że wie? Nie wiem, ale może się łatwo domyślić, jeśli ma dostęp do danych wpłat. Usiadłam. Pięknie. Idealnie w sam raz na imprezę rodzinno-towarzyską. Może powinnaś wziąć to w swoje ręce, zanim ktoś inny opowie twoją historię? Zaproponował Jacek. Dokładnie! Ewelina pojawiła się w drzwiach, jakby czekała na moment. Adelina, musisz kontrolować ten przekaz. Telefon znów mi zawibrował. Kolejne powiadomienie od Leny. Mama mówi, że przyjdziesz. Na kolację. Ubierz się ładnie, będzie Sabina, a wiesz, jak ona potrafi plotkować. Więc wystroisz się, zaśmiał się Jacek, i pokażesz im, że stara panna z korporacji umie wyglądać jak milion dolarów. Mam taką czerwoną sukienkę. Zamyśliłam się. Tę, w której wyglądasz jak szefowa wszystkich szefów. Ewelina klasnęła. To jest to, po południu, kiedy zbierałam się do wyjścia, kurier przyniósł kopertę z kliniki. Wewnątrz był odręczny list z podziękowaniami. Dzięki pani hojnej pomocy pewien marzący o dziecku duet doczekał się cudu.
Do listu dołączono zdjęcie z badania U S G. Pierwsze zdjęcie mojej przyszłej siostrzenicy albo siostrzeńca. Dziecka, które pomogłam stworzyć, ale za które nie dostanę oficjalnego uznania. Tego już za wiele. Zadzwoniłam do Eweliny. Zrobię to na baby shower. Powiem wszystkim. Nareszcie! Ewelina prawie krzyknęła w słuchawkę. Co cię przekonało? Właśnie przysłali mi zdjęcie dziecka z podziękowaniem jak dla obcej osoby. W takim razie, Ewelina zniżyła głos. Szykujmy plan. Kolacja rodzinna odbywała się w domu mamy. Weszłam w czerwonej sukience i zauważyłam, jak Sabina z perfekcyjnym makijażem i ułożonymi włosami unosi brew na mój widok. Och, Adelina, mama zbliżyła się, poprawiając fartuszek. To dość wyrazista kreacja, prawda? To projekt z Mediolanu, powiedziałam gładko, zdejmując płaszcz. Lena już siedziała na kanapie z ręką na ledwo zarysowanym brzuszku. Nie za bardzo się wystroiłaś na zwykły rodzinny obiad? Prychnęła. Niektórzy mają potem inne plany, odparłam, myśląc o czekającej mnie lampce wina u Eweliny. Chodźcie do stołu, mama zawołała. Lena, kochanie, pozwól Marcinowi ci pomóc. Przy stole usiadłam obok mamy i Sabiny. Lena naprzeciwko mnie. Idealnie. Sabina, opowiedz nam coś więcej o tym baby shower, poprosiła mama, podając sałatkę. Będzie niesamowicie, rozpromieniła się Sabina. Temat przewodni to dar z niebios, bo to dziecko jest prawdziwym cudem. Rzeczywiście cudem, mruknęłam. Marcin pokiwał głową z entuzjazmem. Już prawie straciliśmy nadzieję, ale to była wola Boża. Albo pomoc anonimowego darczyńcy, dodała Lena z łzami w oczach. Naprawdę chciałabym mu podziękować. Sabina nagle spojrzała na mnie uważnie, lecz jej twarz nie zdradzała, czy cokolwiek wie. Co do prezentów, mama zwróciła się do mnie. Wiesz już, co kupisz, Adelina? Mam coś wyjątkowego w zanadrzu. Coś, czego nikt się nie spodziewa. Pamiętaj, żeby było odpowiednie, powiedziała Lena. Nie każdy docenia twoje wyjątkowe pomysły. Zaufaj mi, siostro, ten prezent na pewno was zaskoczy. Sabina odchrząknęła. Adelina, chciałam cię zapytać o pracę. Zamarłam z widelcem w połowie drogi. Do ust, tak? Twoja firma zajmuje się też obsługą placówek medycznych? Trafiłam ostatnio na nazwę waszej spółki w papierach. Wszyscy nagle ucichli. Tak, współpracujemy z różnymi klientami z branży zdrowotnej, odpowiedziałam z jak największym spokojem. Ale to nie moja działka. Aha, Sabina skinęła głową. Ciekawe. Dosyć o pracy, przerwała mama, próbując ocieplić atmosferę. Lena, kochanie, opowiedz wszystkim o wystroju pokoju dziecięcego. Po kolacji, gdy mama i Marcin poszli po deser. Lena nachyliła się w moją stronę. O co ci chodzi, Adelina? Mogłabyś choć trochę cieszyć się moim szczęściem?
Cieszę się, powiedziałam, odkładając serwetkę. Wydałam przecież sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, żebyś mogła to szczęście osiągnąć. Co to ma znaczyć? Zmarszczyła czoło. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Sabina ścisnęła mnie za ramię. Adelina, możemy porozmawiać w korytarzu? Wyszłyśmy na korytarz. Sabina rozejrzała się, czy nikt nie słyszy. To ty, prawda? Ty jesteś anonimową darczynią. Spojrzałam jej w oczy. Załóżmy, że tak. Domyśliłaś się już? Pracuję w rozliczeniach. Sprawdziłam transakcję. Jakiekolwiek wątpliwości zniknęły. W jej głosie zabrzmiała mieszanka podziwu i niepokoju. Czy Lena wie? Dowie się. Na baby shower. To będzie niezła bomba, mruknęła Sabina. Wiesz, że to może wszystko zniszczyć? Może potrzebują wstrząsu. Wzruszyłam ramionami. Chyba czas, żeby moja rodzina zobaczyła prawdę. Masz inny pomysł? Przez chwilę milczała, ścierając w myślach scenariusze. Można to zrobić w inny sposób. Może bardziej z klasą? Jestem otwarta na sugestie. Skrzyżowałam ramiona. Sabina pokazała mi przygotowany program przyjęcia. Mamy coś w rodzaju prezentacji. Można wpleść w to twoje wyznanie, żeby nie było tylko zemstą, a raczej otworzyło wszystkim oczy. Spojrzałam na harmonogram i na jej zdecydowaną minę. Dobra, spróbujmy. Dzień baby shower nadszedł szybko, pogoda dopisała. Wysiadłam z taksówki przed elegancką restauracją z ogrodem, ściskając w rękach starannie zapakowany prezent. Czułam w żołądku nerwowe skurcze. Gotowa? Zapytała Ewelina, pojawiając się tuż za mną w niebieskiej sukience. Tak, w miarę. Wzięłam głęboki wdech i weszłyśmy do środka. Sabina krzątała się, wydając polecenia obsłudze. Kiedy mnie zobaczyła, skinęła głową, jakby na znak, że wszystko jest dopięte. Jesteś! Zawołała mama, podbiegając, by mnie uściskać. Miło, że pojawiłaś się wcześniej, choć mogłaś wybrać coś bardziej dziewczęcego. Uśmiechnęłam się tylko, wygładzając jasny komplet. To kostium z dobrego butiku, mamo. Adelina. Lena zbliżyła się, głaszcząc się po brzuchu. Jednak przyszłaś wcześniej. Nie mogłam przegapić tego show, odparłam, dając jej swój prezent. Gdzie to położyć? Na stole z prezentami, poradziła Sabina. Zaraz zaczynamy oficjalną część. Goście zaczęli się schodzić, znajomi Leny, rodzina, dawno niewidziane ciotki. Zajęłam miejsce w pierwszym rzędzie obok mamy. Uwaga, uwaga! Sabina poprosiła wszystkich o ciszę, stukając łyżeczką w kieliszek. Dziękuję, że tak licznie przybyliście. Zaczniemy od słów mamy Leny.
Mama wstała, ocierając łzy. Kiedy Lena powiedziała mi, że w końcu spodziewa się dziecka, to był najszczęśliwszy dzień w moim życiu. W końcu wnuczka, którego tak pragnęłam, wyczułam, że parę spojrzeń poleciało w moją stronę. Zacisnęłam zęby. A teraz, ciągnęła Sabina, Lena chce się z wami czymś podzielić. Lena również wstała, kładąc dłoń na brzuchu. To nie była łatwa droga. Przez lata próbowaliśmy i ponosiliśmy porażki, ale dzięki pewnemu aniołowi, naszemu anonimowemu darczyńcy, wydarzył się cud. Chciałabym, zaczęła mówić, lecz Sabina jej przerwała. Zanim przejdziemy do otwierania prezentów, mamy dla was niespodziankę w formie krótkiego pokazu. Światła przygasły i na ścianie ogrodu pojawił się obraz z projektora, logo kliniki. Leczenia niepłodności, zdjęcia z wizyt lekarskich Leny, wspomnienia z prób in vitro. Wszystko przeplatało się z wyciągami bankowymi i dowodami wpłat. Widniało tam moje nazwisko, wyraźnie zaznaczone. Zapadła absolutna cisza. Nie rozumiem, wyszeptała mama, mrużąc oczy, by przyjrzeć się ekranowi. A Lena patrzyła na mnie szeroko otwartymi oczami. Nie, to niemożliwe, wyjąkała. Sabina wyszła na środek. Przez pięć lat ktoś anonimowo finansował wasze leczenie. Nigdy nie prosił o wdzięczność ani o uznanie. Ktoś, kogo oskarżaliście o egoizm i brak rodzinnych wartości. A jednak to on sprawił, że dziś świętujemy. Adelina? Głos Leny był ledwo słyszalny. To ty? Wstałam powoli, serce waliło mi jak oszalałe. Niespodzianka. Ale dlaczego? Zapytała mama. Czy coś by to zmieniło, gdybym powiedziała wam wcześniej? Przestalibyście mnie wytykać palcami za mój styl życia? Lena osunęła się na krzesło z łzami w oczach. Nie wiem, co powiedzieć. Nie musicie nic mówić, oznajmiłam, sięgając po torebkę. Po prostu zapamiętajcie ten moment następnym razem, kiedy uznacie, że można kogoś mierzyć jego wartością rodzinną. Mama zerwała się z krzesła. Adelina, gdzie idziesz? Świętować z ludźmi, którzy na mnie nie patrzą. Z wyższością. Ewelina i Jacek ruszyli za mną, gdy wyszłam do ogrodu i dalej ku wyjściu. Słyszałam za sobą szmer zdumionych rozmów i cichy płacz Leny. I to było lepsze niż każdy plan zemsty, jaki omawialiśmy, stwierdziła Ewelina. Przy aucie. Czasem najlepszą bronią jest prawda, dodał Jacek. Odwróciłam się jeszcze na moment. Przy wyjściu stała Sabina. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, skinęła mi głową z lekkim uśmiechem. Pomogła mi przeprowadzić ten cały spektakl i za to byłam jej wdzięczna.
Idziemy na drinka? Spytała Ewelina, spoglądając na mnie i Jacka. Jak najbardziej. Westchnęłam. Przyda nam się. Trzy dni po baby shower telefon nie przestawał dzwonić. es em esy, połączenia, nagrane wiadomości, wszystko od rodziny i ludzi, którzy byli świadkami tamtej sceny. Ignorowałam je. Twoja historia stała się wiralem, oznajmił Jacek, wchodząc do mojego gabinetu z tabletem w ręku. Ktoś nagrał całą sytuację i wrzucił do sieci. Jesteś na topie. Fantastycznie, mruknęłam. Ostatnie, czego mi trzeba. Sekundę później zadzwoniła sekretarka. Pani Adelino, przyszła pani siostra. Spojrzałam na Jacka. Chcesz, żebym został? Nie, muszę to załatwić sama. Lena pojawiła się w drzwiach mojego biura, wyglądając jakoś krucho i mniej pewnie niż zwykle. Trzymała dużą torbę prezentową. Możemy porozmawiać? Skinęłam głową na krzesło naprzeciwko biurka. Jacek delikatnie klepnął mnie w ramię i wyszedł, zamykając drzwi. Fajne biuro. Lena rozejrzała się. Nigdy tu nie byłam. Zawsze myślałam, że to praca cię od nas oddala, bo ciągle słyszałam, że tylko kariera mnie obchodzi, odpowiedziałam ostro. Nie przyszłaś chyba po to, żeby pogadać o wystroju wnętrz? Odetchnęła ciężko, wyjęła z torby kopertę, tę, w którą zapakowałam jej wszystkie dokumenty. Twój prezent na baby shower. Otworzyłam go. Listy z kliniki, potwierdzenia, przelewów. Wszystko. Gratulacje. Wreszcie wiesz, skąd wziął się wasz cud. Adelina, zaszkliły jej się oczy. Znalazłam też list, który napisałaś, wyjaśniający, dlaczego to zrobiłaś. I wspomniałaś w nim, że byłaś w ciąży. To uderzyło we mnie niczym cios. Nie chciałam, żebyś o tym wiedziała. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Kiedy miałabym to zrobić? Gdy ciągle dowodziłaś, że i tak nie rozumiem macierzyństwa? Lena otarła łzy. Poroniłaś trzy lata temu, prawda? W tym samym czasie, kiedy ja byłam po drugiej nieudanej próbie? Tak. Spróbowałam zachować spokój. Nieplanowana ciąża, potem strata w ósmym tygodniu. I mimo to wciąż wpłacałaś nam pieniądze? Bo wiedziałam, jak to boli, gdy czegoś tak pragniesz. Wzruszyłam ramionami. Tyle, że ja przechodziłam to w samotności, a ty miałaś wszystkich wokół siebie, nawet mnie, anonimowo. Lena wyjęła kolejne zdjęcie, U S G. Lekarze już wiedzą, że to dziewczynka, twoja siostrzenica. Zamilkłam, gapiąc się na fotografię. Poczułam narastającą falę wzruszenia. Chcę, żeby znała prawdziwą historię, powiedziała Lena cicho. Jak przyszła na świat. Bez kłamstw i wybielania.
A jak to jej powiesz? Tak, jak ja to rozumiem teraz, że jej ciocia Adelina kochała ją, zanim ktokolwiek wiedział o jej istnieniu i że poświęciła własne marzenia, żeby pomóc mi spełnić moje. Nie odpowiedziałam. Marcin jest wściekły, przyznała Lena. Nie o pieniądze, o to, jak cię traktowaliśmy. On nie może na mnie teraz patrzeć bez poczucia winy. Mama też cały czas płacze, ogląda nagranie z baby shower i mówi, jaka była okropna jako matka. Nie jest to już mój problem, Lena. Ale chyba trochę jest. Podniosła się z krzesła, niepewnie krążąc. Jesteśmy siostrami. Byłyśmy kiedyś tak blisko. Zanim zaczęłam mierzyć wszystkich swoją miarką, przez dłuższą chwilę nie mówiłam nic. Czego właściwie ode mnie chcesz? Niczego, westchnęła. Poza jedną rzeczą, daj nam szansę. Zdziwiłam się. Szansę na co? Na to, żebyśmy zaczęli od nowa, żebyśmy byli lepszą rodziną. Odblokowała telefon i coś zaczęła pisać. Od tego chcę zacząć. Co robisz? Publikuję post w mediach społecznościowych, żeby wyjaśnić całą sytuację. Pozwolisz? Podała mi ekran. Dla wszystkich, którzy widzieli wideo z baby shower i myślą, że znają historię. Znacie tylko połowę. Prawda jest taka, że gdy ja osądzałam moją siostrę za jej życiowe wybory, ona anonimowo finansowała moje leczenie. Zrobiła to, przeżywając własną stratę, której nawet nie zauważyłam. Nie zasługuję na jej wybaczenie, ale chcę na nie zapracować. Moja córka istnieje dzięki hojności i miłości cioci Adeliny. Jestem jednocześnie zawstydzona i wdzięczna. Jej palec zawisł nad przyciskiem opublikuj. Mogę? Spytała cicho. Pokiwałam głową, niezdolna do wypowiedzenia słowa. Po chwili Lena wstała. Wiem, że to niczego nie załatwia od razu, ale chcę, żebyś wiedziała, że próbuję. Naprawdę próbuję. Odwróciła się, by wyjść. Aha, planujemy nazwać ją Adelina. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Kiedy wyszła, stałam przez chwilę w ciszy, wpatrując się w zdjęcie U S G, które zostawiła. Po chwili w drzwiach pojawiła się Ewelina. Wszystko w porządku? Zaciśnięte w palcach zdjęcie było moją odpowiedzią. Zapytaj mnie jutro, westchnęłam. Nie musisz tego robić, powiedziała Ewelina, zatrzymując samochód pod domem mamy. Przecież już wszystko wyszło na jaw, nawet publicznie. Mama poprosiła, żebym przyszła. Brzmiała inaczej niż zwykle. Poprawiłam szminkę w lusterku. Z tyłu siedział Jacek. Poczekać na ciebie? Nie, to muszę załatwić.
Sama. Weszłam do domu, pachniało lasagne mamy. W kuchni przy stole siedzieli Lena i Marcin. Mama nakrywała do stołu drżącymi rękami. Adelina! Mama podbiegła, ale zawahała się przed uściskiem. Dziękuję, że przyszłaś. Skinęłam głową i usiadłam przy stole naprzeciwko Leny. Marcin wstał. Chciałbym coś powiedzieć. Wyjął z kieszeni kopertę. To czek. Zwracamy ci te pieniądze i odsetki. Nie chcę ich. Odsunęłam kopertę. To był prezent dla waszego dziecka, więc może chociaż pozwolisz coś innego zrobić, zaczął Marcin. Może zostaniesz matką chrzestną? Albo założymy jakiś fundusz w twoim imieniu? Ja nie potrzebuję niczego, odpowiedziałam twardo. Może tylko trochę szczerości? Mama postawiła na stole lasagne i usiadła. Długo myślałam o tym, jak wychowałam was obie, o presji, jaką na was wywierałam. Mamo! Lena chciała zaprotestować, ale mama podniosła rękę. Nie, pozwól mi. Spojrzała na mnie. Byłam tak skupiona na wnukach, na tym, co uważałam za jedyną słuszną drogę kobiety w życiu, że przegapiłam coś ważnego. Że mam dwie wspaniałe córki, każdą inną, ale obie pełne miłości i ofiarności. Nie byłam w stanie nic powiedzieć, tylko skinęłam głową w podziękowaniu. Chciałabym jakoś wynagrodzić ci, że nie słuchałam cię wcześniej. Mama spojrzała niepewnie na Lenę i Marcina. Nie można cofnąć czasu, powiedziała Lena, zaciskając dłonie na brzuchu. Ale możemy się postarać być lepsi. Jak? Spytałam. Udając, że nic się nie wydarzyło? Nie, odezwał się Marcin. Rozmawiając o tym otwarcie, przyznając się do błędów i nie zapominając, co dla nas zrobiłaś. Zapanowała cisza. W końcu Lena się odezwała. Chciałabym powiesić twoje zdjęcie w pokoju dziecięcym obok U S G, żeby nasza córka od początku wiedziała, kto pomógł ją sprowadzić na świat. A ja chciałabym wreszcie poznać twoje życie, dodała mama. Jak wygląda twoja praca, twoje plany? Naprawdę poznać, nie tylko pytać cię, czemu jeszcze nie masz męża. Spojrzałam na ich twarze. W oczach mamy widziałam żal i nadzieję. W oczach Leny skruchę. W oczach Marcina szacunek. Nie obiecuję, że to będzie łatwe, westchnęłam, ale możemy spróbować. Dokładnie o to prosimy, wyszeptała Lena. Umowa? Zapytał Marcin. Tak, przytaknęłam. Pod jednym warunkiem. Żadnych docinków o moich wyborach życiowych, żadnych komentarzy o zegarze biologicznym. I jeśli mała Adelina kiedyś poczuje presję, będę jej ucieczką. Zrozumiano? Zgoda, zawołali wszyscy jednocześnie. Mamo? Spytałam, zanim chwyciłam za kromkę chleba. Tak, kochanie? Następnym razem, gdy pochwalisz się znajomym, pamiętaj, że masz dwie córki, z których obie są powodem do dumy.
Mama chwyciła mnie za rękę i ścisnęła. Już dzwoniłam do cioci Marysi i paru innych osób, by wyjaśnić różne rzeczy. Parsknęłam śmiechem. Całe twoje kółko znajomych? Całe, uśmiechnęła się. Powinni usłyszeć prawdę o moich obu córkach. Jedliśmy, a rozmowa była łatwiejsza niż kiedykolwiek. Nie idealna, ale prawdziwa. W pewnym momencie telefon zapiszczał. S M S od Eweliny. Co tam, wszystko okej? Spojrzałam po twarzach Leny, Marcina i mamy. Nad stołem leżała cicha obietnica zmiany na lepsze. Odpisałam, w porządku, jem. Kolację z rodziną. Tą prawdziwą. Mamy cię uratować? Przyszła odpowiedź. Patrzyłam, jak mama nakłada Lenie dokładkę, jak Marcin śmieje się z jej uwag, jak Lena mnie obserwuje z nieśmiałym, ale szczerym uśmiechem. Nie. Trzeba, jestem tam, gdzie powinnam, odpisałam.